Sezon jesienny anime zbliża się do nas wielkimi krokami. W sumie ponad 40 seriali zostanie wydanych w okresie między październikiem a grudniem. Jak więc słyszycie, serii do oglądania jest sporo, a żeby ułatwić wam zadanie, przygotowałem listę najbardziej wyczekiwanych produkcji według ocen japońskich odbiorców. Co warto jednak zaznaczyć, Japonia ma nieco inny gust niż reszta świata. Dla przykładu Chainsaw Man, który jest jednym z najbardziej wyczekiwanych programów poza Japonią, nie zajmuje tam pierwszego miejsca, o czym przekonacie się na końcu zestawienia. Tak więc jeszcze przed przejściem do głównego tematu zapraszam was na Discord Tawerny oraz zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby nie pominęła was żadna nowość ze świata anime. I zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Bocchi the Rock. Będzie to komediowy slice of life wyprodukowany przez Cloverworks, opowiadający historię Hitori Goto, licealistki, która uczy się grać na gitarze, aby dołączyć do zespołu. Jej problemem jest jednak nieśmiałość, która utrudnia jej zaprzyjaźnienie się z kimkolwiek. Jej marzenie może się jednak spełnić, gdy poznaje Niikę Ijichi, dziewczynę, która gra na perkusji i szuka nowego gitarzysty do swojego zespołu. Premiera tej serii zaplanowana jest na 9 października. Miejsce 9. Golden Kamuy, czwarty sezon. Golden Kamuy to przygodowe anime akcji od studia Brain's Base. Anime News Network opisuje serię w następujący sposób. Na początku XX wieku weteran wojenny rosyjsko-japońskiej Sugimoto, nieśmiertelny Saichi, prowadzi skromną egzystencję podczas powojennej gorączki złota na pustyni Hokkaido. Kiedy natknął się na mapę skarbów w ukrytym złocie Ainów, wyrusza na poszukiwanie jej. Ale Sugimoto nie jest jedyną zainteresowaną osobą i każdy, kto wie o złocie, zabije, aby tylko je posiąść. W obliczu trudnych warunków północnej dziczy, bezwzględnych przestępców i zbuntowanych japońskich żołnierzy, Sugimoto będzie potrzebował wszystkich swoich umiejętności i szczęścia oraz pomocy dziewczyny Ainów o imieniu Asirpa, aby przetrwać. Premiera 3 grudnia. Miejsce 8. Blue Lock. Sportowy shonen wyprodukowany przez studio 8-Bit, którego premiera odbędzie się 9 października. Seria manga Blue Lock radzi sobie bardzo dobrze w dziale sprzedaży, a anime ma być kolejną dużą serią sportową po Haikyuu. Akcja toczy się we współczesnej Japonii, gdzie narodowa drużyna piłki nożnej walczy i zajmuje 16. miejsce na Mistrzostwach Świata FIFA. Japoński Związek Piłki Nożnej rekrutuje tajemniczego i ekscentrycznego trenera Jinpachiego Ego, aby pomógł im w zdobyciu Pucharu Świata, biorąc pod uwagę obecny status japońskiej piłki nożnej. Według Jinpachiego Japonia przegrała Puchar Świata, ponieważ brakowało jej egoistycznego napastnika, który dążyłby do zdobywania bramek. Jinpachi otwiera Blue Lock, obiekt przypominający więzienie, w którym 300 utalentowanych napastników ze szkół średnich z całej Japonii zostaje poddanych kwarantannie i rywalizuje między sobą, aby wyłonić kolejnego napastnika. Zwycięzca Blue Lock otrzyma wyłączne prawo do gry jako napastnik reprezentacji narodowej, a ci, którzy przegrają, zostaną na stałe skreśleni.
Miejsce siódme Bleach Thousand Year Blood War. Wracając po prawie 10 latach nieobecności w telewizji, Bleach Thousand Year Blood War zajmuje siódme miejsce w najbardziej oczekiwanych anime jesieni 2022. Za produkcję odpowiada studio Pierrot, a pierwszy odcinek zostanie wydany 10 października. W tym wątku Bleacha pokazane jest powstanie Quincy. Quincy byli ludźmi zdolnymi do wykrywania Shinigami, ale zaczęli je niszczyć zamiast oczyszczać. Uważano, że wszyscy Quincy zostali zniszczeni, z wyjątkiem rodziny Ishidy. Jednak później w mandze pokazano, że nie zostali zabici, ale zamiast tego ukrywali się i zdobywali władzę. Wypowiedzieli wojnę społeczeństwu dusz po klęsce Aizena. Miejsce szóste Tiger and Bunny, druga część drugiego sezonu. Część druga sezonu drugiego Tiger and Bunny firmy Netflix jest szóstym najbardziej oczekiwanym anime sezonu, którego premiera zaplanowana jest na 7 października. Miasto Sternbild jest domem dla ludzi nazwanych Next, którzy wykorzystują swoje specjalne zdolności, aby chronić ludzi jako superbohaterowie. Ci bohaterowie rozwiązują sprawy i ratują życia, aby mogli nosić logo sponsorów lub zdobywać punkty bohaterów. Ich działania są dokumentowane w popularnym programie Hero TV, który w corocznym rankingu wybiera króla bohaterów. Doświadczony bohater Wild Tiger zawsze wolał pracować sam, ale teraz został mu przydzielony nowicjusz, Barnaby Brooks Jr., który ma inne spojrzenie na bycie superbohaterem. Miejsce piąte IDOLiSH7 Third Beat. To seria anime z gatunku muzyki idola, która nie posiada dużego rozgłosu za granicą, ale seria jest wysoko oceniana w Japonii. Emisja zaplanowana na 2 grudnia. Kujo zaczyna realizować swoje plany zniesławienia Gaku i Ryu, próbując sprawić, by ten został artystą solowym, aby osiągnąć swój cel, jakim jest pielęgnowanie idola, który przewyższy brakujące zero. W międzyczasie debiutuje nowa grupa Zol, która chłodno traktuje innych idoli. Gorzej jest, gdy coraz więcej z przeszłości, szczególnie związanej z autorem tekstów Zero, Haruki Sakurą nadal pojawiają się na powierzchni. Wygląda na to, że menadżer Zol, Ryu Tsukumo, również ma swoje złe plany. Miejsce czwarte Urusei Yatsura Reboot. Popularna seria anime rom-com zajmuje czwarte miejsce na tej liście. Ukaże się 13 grudnia. Urusei Yatsura to opowieść o najbardziej pechowym i najbardziej lubieżnym młodym człowieku Ataru Moroboshi. Kiedy kosmici decydują się na inwazję na Ziemię, Ataru zostaje losowo wybrany do obrony swojej planety, grając w narodowy sport kosmitów – tag. Jeśli wygra, świat zostanie zbawiony, jednak Ataru jest zmotywowany z dużo mniej szlachetnych powodów, ponieważ ta, z którą gra, okazuje się być księżniczką obcych, Lum. Gra trwa 10 dni, a ostatniego dnia Ataru, zmotywowany dziewczyną zapewniającą mu małżeństwo, a co za tym idzie noc poślubną w przypadku wygranej, w końcu wygrywa z Lum. Jednak przy zwycięstwie wydaje okrzyk radości z nadchodzącego małżeństwa, które Lum błędnie interpretuje jako propozycję. Ona natychmiastowo się zgadza.
Miejsce trzecie Chainsaw Man. Chainsaw Man to jedna z długo oczekiwanych serii anime na jesień 2022. Ze względu na sukces mangi Chainsaw Man seria ma już dużą rzeszę fanów, którzy niecierpliwie czekają na adaptację anime. Pierwszy odcinek Chainsaw Man ukaże się 11 października. Seria opowiada historię Denjiego, chłopca, który chce żyć prostym życiem, ale w wyniku pewnego splotu wydarzeń zostaje zmuszony do zostania płatnym zabójcą. Denji zawiera kontrakt z diabelskim pupilem, który daje mu możliwość przemienienia się w tytułowego Chainsaw Mana, a następnie walczy z innymi diabłami, aby zarobić i przeżyć. Miejsce drugie, druga część Spy x Family. Podobnie jak Chainsaw Man, Spy x Family miał już wielu fanów ze względu na sukces mangi. Kiedy seria anime została wydana, stała się natychmiastowym hitem. Serial powróci w części drugiej 1 października. Serial opowiada o Lloydzie Forger, szpiegu, który musi zbudować fałszywą rodzinę, aby ukończyć swoją misję. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że wybrana przez niego żona jest zabójcą, a adoptowane dziecko Anya potrafi czytać w myślach. Miejsce pierwsze, szósty sezon My Hero Academia. Seria anime o superbohaterach to najbardziej oczekiwana seria anime z jesieni 2022 według japońskich fanów anime. Pierwszy odcinek szóstego sezonu zostanie wydany 1 października. Mimo tego, że każdy tą serię raczej kojarzy, to przedstawię zarys fabularny. Ludzkość rozwinęła supermoce, przy czym 80% populacji posiada jakiś rodzaj mocy. Z tymi umiejętnościami pojawiają się zarówno superbohaterowie, jak i złoczyńcy. Prestiżowa szkoła znana jako Akademia Bohaterów szkoli uczniów, by w przyszłości zostali bohaterami, których świat potrzebuje. Uczeń gimnazjum Izuku Midoriya chce być bohaterem bardziej niż ktokolwiek inny, ale niestety urodził się bez tego daru. Nie chcąc jednak porzucić swojego marzenia, planuje przystąpić do egzaminu i zostać przyjętym do liceum dla początkujących bohaterów. Poprzez serię nieoczekiwanych wydarzeń przykuwa uwagę największego bohatera, All Mighta, który zgadza się go szkolić. I na tym zakończymy to zestawienie. Koniecznie dajcie znać, jak oceniacie wybory japońskich odbiorców i w jakiej kolejności wy byście to ułożyli. Jak zawsze, jeżeli nie chcecie, by ominęła was żadna nowość ze świata anime, zachęcam do zostawienia subskrypcji i ewentualnie obejrzenia poprzednich, mam nadzieję, dobrych materiałów. Do usłyszenia niebawem. Cześć!